Halo, cześć, siemanko, z tej strony Majonez. I jak widzicie, zaczął się Festiwal Zimy w Fortnite. Czyli podstawowo wróciły wszystkie bronie związane ze świętami, czyli granatniki, wróciły bałwanki, te, wiecie, kule śnieżne, którymi można było rzucać. W ogóle nie wiem, czemu nie ma lobby świątecznego. Akurat to, to mnie bardzo dziwi. No, ale jak widzicie, tutaj mamy taką piękną gwiazdeczkę. E, gwiazdeczkę może nie, płatek śniegu. Mamy tutaj taki piękny, jak widzicie, świeci się tutaj prezencik. A to oznacza, że tak jakby wróciła chatka upiorzecha. Wróciła chatka upiorzecha, z czego jestem naprawdę szczęśliwy, bo wtedy, kiedy tak jakby y, dwa lata temu, jak był pierwszy sezon rozdziału drugiego, wtedy niestety y, miałem przerwę od Fortnite'a, więc nie wiem, jak to działa, y, jak to się odbiera czy coś. Oczywiście oglądałem jakieś tam filmiki czy coś, ale nie grałem w tamtym momencie, bo tak jak mówię, miałem przerwę, więc dlatego zobaczę sobie w tym roku, jak to działa. No dobra, to wchodzimy do tego schroniska, jak tutaj piszę. Tylko sobie na szybciutko włączę muzykę. O! Taka O G muzyczka trochę, nawet na pewno jest. Jak się tutaj wejdzie do tego schroniska, no to wchodzimy. Mamy takie schronisko, ale to ma klimat, ta muzyka jeszcze taka fajna jest. W ogóle tutaj jakaś, jakiś matrixowy prezent jest. Jak mogę jeszcze sobie... Czekajcie, sorka, że to muszę zrobić. Ale muszę sobie troszeczkę podgłosić to. O, żeby to ma teraz taki super klimacik. I robimy przeglądzik tego oto domku sierżanta Zimy, jak widzimy teraz. Dobra, co można zrobić? Jest tutaj taran, klikniemy sobie w niego, można. Ale fajne.
Dobra. Tutaj można było też kliknąć w tego sierżanta Zimę. Oj, tutaj można więcej rzeczy wybrać. Co można? Dobra, można chyba tylko... O, kominek. Taki fajny. Pięć gwiazdek bojowych? <laughs> Za co? Dobra, wracamy. A, bo tutaj jakieś zadanie było, okej. Taki fajny komineczek. Można sobie, jak się nudzi, włączyć, nie wiem, kakao zrobić. A to ma klimat. Dobra, zobaczymy sobie teraz tutaj. Zobaczę, czy można od razu otworzyć duży prezent. No nie, bo tutaj skinek będzie, dobra. Dobra, popotrząsam nimi. I y, oczywiście poszczególnymi, poszczególnymi, bo to trochę zajmie, bo jest czternaście aż tych prezentów. Więc popatrzę i wybiorę najlepszy. Stukaj. A, dobra. Tutaj kompletnie nie wiem, co może być. Tutaj też nie. No to się niczym nie różni, nie różni. O nie, teraz są chyba wszystkie takie same. Mananek w ogóle jest zamrożony. Torba z Matrixa mnie ciekawi. Nie, no jednak wszystkie można przejrzeć. Szybciej to poszło niż myślałem. No dobra, najbardziej mnie ciekawi chyba ta. Tak, ta torba mnie najbardziej ciekawi. Chyba ją otwieram. O! Fajne, fajne. Taka, no taki Matrix. Tutaj widać. O, i teraz to tutaj lata. Naprawdę bardzo fajne, klimatyczne. Dobra, widzowie, to jak na razie tyle w tym odcinku. Chciałem zrobić taki szybki przeglądzik tylko tego wspaniałego miejsca, czyli domku sierżanta Zimy teraz, wcześniej Upiorzecha. E, chciałem zrobić tylko przeglądzik na szybko tego.
Ale to nie wszystko w tym odcineczku, przynajmniej z informacji, bo yy, od dzisiaj do dwudziestego czwartego grudnia, czyli do świąt, może do dwudziestego piątego nawet, zobaczę <laughs> jeszcze, yy, co dwa dni spróbuję wstawiać jakiś filmik taki klimatyczny, świąteczny. Wiecie, żeby taki klimat był na kanale, co nie? E, no i postaram się zrobić taki maratonik do końca świąt. dwudziestego czwartego grudnia, czyli w święta dokładnie, powinien być jakiś specjalny film. Jeszcze się zastanawiam, jaki to mógłby być, ale będzie na pewno jakiś specjalny filmik dwudziestego czwartego. To wiem na pewno i to mogę wam powiedzieć. No, na pewno w tych odcinkach będą się pojawiać znane wam osoby, takie jak Fix czy Filip. Więc mam nadzieję, że wszystkich uszczęśliwię. No, ogółem jeszcze poza tym maratonem mam zamiar codziennie wrzucać odcinki z otwierania tych prezencików, co nie? Więc będziecie na przykład, nie wiem, otwieracie jakiś prezencik, wchodzicie na odcinek i widzicie na przykład, jak macie nieotworzony ten prezent, który będę otwierać, to możecie sobie zobaczyć, co w nim będzie, więc mi się wydaje, że też naprawdę bardzo taki fajny maratonik, drugi e, taki z przeglądu tych prezencików, taki codzienny. Jest jakiś wymagający, więc raczej codziennie powinien się pojawiać. Więc tego się też możecie spodziewać. I to wszystko z informacji na dzisiaj. Jeszcze w ogóle się dziwię, czemu te lobby jest nadal normalne. Może to zmienią. Ale dobra, to jak na razie wszystko w tym odcinku z informacji, z tego przeglądu całego tych świąt. Mogę wam jeszcze szybciutko sklepik pokazać, bo się chyba nic nie zmieniło. Tylko to tło. Zobaczymy, czy jeszcze... Ale klatkuje coś. Zobaczymy, czy już jest ten darmowy skin, bo miał być jakiś i nie ma. Ale za to ten skinek wrócił i jest nowy styl do niego. Nie wiem, napiszcie, czy ktoś będzie kupować. Nawet spoko chyba. Nie jest jakiś osza- oszałamiający, ale nawet spoko jest ten skinek. Myślę, że nawet warty kupie- kupienia. No, to wszystko w tym odcinku już. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym. Cześć!